Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, a dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film, w którym porozmawiamy sobie o wymówkach, o wymówkach, które nas blokują przed odchudzaniem, o tym, jak z nimi walczyć. No i generalnie urządzimy sobie taką pogadankę na temat Instagrama i motywowania nas do odchudzania się. Często jest tak, że bardzo chcemy schudnąć, całą sobą yy, chciałybyśmy już być chude, wiemy, że coś jest nie tak, wiemy, że mamy nadprogramowe kilogramy i chodzimy z całą świadomością, z całą wiedzą, jesteśmy fantastycznymi teoretykami w tym odchudzaniu. Mamy wręcz zaplanowane, jakbyśmy widziały ten nasz proces zmiany. Mamy już zaplanowane i czy tam zakupy, jadłospis, model żywieniowy, ćwiczenia, koleżankę, z którą pójdziemy na siłownię, wybraną siłownię, ale no ni cholera nie jesteśmy w stanie zabrać się do tego odchudzania. Bardzo często widzę to po wiadomościach, które piszecie, albo po komentarzach. I zwykle jest tak, że pierwsza część jest taka przekonująca mnie, Was i wszystkich dookoła, że to już wiem, tamto już wiem, jestem gotowa na to, umiem gotować, ratatata i tak dalej. A druga część jest ale i potem się zaczyna. Nie mam czasu, mam dzieci, mój mąż nie chce się odchudzać i ciągle mnie kusi słodyczami. Mam pracę zmianową, nienawidzę gotować. No, szereg wymówek się zaczyna. I powiem Wam, że kiedyś, na początku y, bycia motywatorką, też na początku swojego właściwego odchudzania się, kiedy mój mózg <laughs> nie był jeszcze taki rozwinięty, myślałam sobie, że to jest takie proste, że wystarczy się po prostu ogarnąć. I miałam ochotę takim ludziom, którzy byli już zapętleni w tych wymówkach, powiedzieć: dobra człowieku, weź się ogarnij, ile tak można narzekać, no Jezus, no masz dzieci, to sobie inaczej zorganizuj czas. Masz męża, który ci podkłada słodycze pod nos, no to pogadaj z mężem, Jezu, problemy robisz. Ale z czasem zauważyłam, że takie rzeczy to, to dla mnie może coś być proste, a dla kogoś to może być w cholerę trudne. I zaczęłam nabierać do tego coraz to większego dystansu. W końcu podobne rzeczy zaczęły przytrafiać się mnie samej. Zaczęło mi brakować czasu i niby mogłam sobie powiedzieć tak jak motywatorka z przeszłości, że dobra, ogarnij się, znajdź trochę więcej czasu i po prostu zacznij gotować, no ugotuj sobie wieczór wcześniej. A potem mimo tej całej wiedzy, mimo już wyciągniętych wniosków i tak dalej, widziałam, że hej, ale to nie jest tak, ja, ja wiem, że ja mogę ten czas znaleźć, ale mnie coś paraliżuje w tym wszystkim, że tak naprawdę bardzo często to powiedzenie, że nie mam czasu i zostanie w tym Nie ruszenie dalej, nie zrobienie nic z tym jest wygodniejszą sytuacją dla nas, niżeli znalezienie tego czasu, gotowanie sobie czegoś wieczór wcześniej i tak dalej, i tak dalej. Dlatego na, już chcę Wam to na wstępie powiedzieć, że to nie będzie film, w którym będę mówić, jak się ogarnąć i wyjść z danej sytuacji. Bardziej bym się chciała skupić na tym, żebyśmy sami dowiedzieli się, dlaczego i przeszli w ogóle to przez ten proces w głowie, dlaczego tak jest, że my mówimy sami do siebie, nie mam czasu, albo ona tak pięknie schudła, bo nie ma dzieci, a ja mam dzieci, więc już po mnie, bo muszę poświęcać czas dzieciom, bo mamy w domu inne jedzenie przez to, że są dzieciaki, bo wynosiłam dwie ciąże i tak dalej, i tak dalej. Tak, także o tym będzie ten film, ale jako że pomysł nagrania go złożył się z tym, że kilka dni temu jedna instagramowa trenerka, facebookowa trenerka, internetowa trenerka, tak bym powiedziała, napisała post bardzo agresywny według mnie i pełen negatywnych emocji. Post, w którym właśnie motywuje ludzi do zmiany, sugerując im, że są w pułapce swoich, swojego myślenia, w pułapce swoich, no tych wymówek, o przepraszam, w filmu o wymówkach ja zapomniałam najważniejszego słowa. Ale robi to w taki sposób, wręcz bym powiedziała obrzydliwy, że mi to mocno, zostawiło mi to duży, dużą bliznę na psychice i chciałabym też do tego wpisu się odnieść, także to dzisiaj przed nami. Wymówka to jest taka cwaniara, która pojawia się w momencie, kiedy w mózgu pojawia się pomysł, chęć zmiany sytuacji. Nie ukrywajmy, że odchudzanie się jest pokaźną zmianą sytuacji. Zmienia się styl jedzenia, zmienia się w ogóle styl życia, zaczynamy się ruszać, zaczynamy też wchodzić na inne <laughs> szlaki myślenia, bo gotowanie jest inne, podejście do żarcia się zmienia i tak dalej, i tak dalej. I teraz moja teoria, jedna z teorii w ogóle takiej wymówkowej, której ja się chwytam bardzo mocno, jest taka, że my wymyślamy wymówki. To się dzieje oczywiście na poziomie podświadomym. Ja nie mówię, że świadomie siedzi teraz każdy w głowie i sobie knuje, jaką wymówkę wymyśleć. O nie, nie, nie. Takie wymówki to się knuje, wiecie, jak się nie chce gdzieś iść i sobie, dobra, dzisiaj mnie boli brzuch, czy boli mnie głowa. No ta, to, to są wymówki takie na poziomie świadomym. Ja mówię o podświadomym. W każdym razie pojawiają się one w naszej, w naszej głowie dlatego, że wejście w odchudzanie się jest wyjściem ze strefy komfortu. I teraz możecie sobie pomyśleć, ale jak to jest komfortowe dla mnie? Jestem gruba, tak o sobie przynajmniej myślę, że jestem gruba, źle się czuję, wszystkie ciuchy są na mnie za małe, tu mi wycieka, tam mi wycieka, nikt się mną nie interesuje, mąż mi mówi, że jestem gruba, więc jaka to jest strefa komfortu? Dla twojego mózgu na ten moment nie jest ważne to, że ty uważasz siebie za osobę grubą. To jest osobny aspekt. Oczywiście jest to w kwestii akceptacji, samoakceptacji i tak dalej bardzo ważne, ale jakby jesteśmy, wiecie, w, w innej tonacji teraz, o czymś innym mówimy. Dla twojego mózgu Tragiczne jest to, że trzeba będzie coś zmienić. Mózg nie lubi zmian. Uwielbia harmonię, uwielbia przyzwyczajenia. Dlatego tak wiele rzeczy mamy w nawykach, prawda? Bo to nie jest tak, że my jako gatunek lubimy od nowa codziennie myśleć o wszystkim od początku. Teraz biorę rękę tak, teraz piję to, teraz siadam w ten sposób, teraz sięgam do lodówki po to. My nie analizujemy wszystkiego. Dużo rzeczy robimy nawykowo, dlatego że jesteśmy tak skonstruowani. Jeżeli ja podejmę decyzję, że chcę się odchudzać, to w jakiś sposób muszę zmusić siebie do wyjścia ze strefy komfortu. Strefa komfortu to jest to, do czego moja głowa jest aktualnie przyzwyczajona. Jest przyzwyczajona do tego, że jem jak popadnie? Jest przyzwyczajona. Że mam jakieś swoje takie nawyki żywieniowe, że nie lubię gotować, więc sięgam, sięgam po gotowce, często sięgam po fast foody i tak dalej. No to jest jego strefa komfortu. Wymówka pojawia się wtedy, kiedy my nie mamy zasobów, żeby wyjść z tej strefy komfortu. To jest takie automatyczne. Wizja tego, że miałaby nadejść zmiana, budzi w nas strach. I znowu to jest na poziomie podstawowym. Pojawia się wymówka. I teraz, jak sobie z taką wymówką poradzić? Na mnie bardzo zadziałało to, że ja sobie w ogóle uświadomiłam, że coś takiego jak wymówka istnieje. Często Wam to też powtarzam, że połową sukcesu jest świadomość danego problemu. Jeżeli ja chcę schudnąć, to połową sukcesu dla mnie będzie to, jeżeli zyskam świadomość, dlaczego dotychczas tyłam. No to brzmi banalnie, ale to jest cholerna prawda. Tak samo tutaj. Sukcesem będzie samo to, że ja nazwę swoje wymówki, zobaczę, kiedy się załączają i sama wymyślę drogę i jak sobie z nimi poradzić, ponieważ zauważcie, że każdy z nas jest totalnie inny, jest totalnie w innej sytuacji. Nie możemy skopiować tych samych modeli rodzinnych, takiej samej pracy, trybu życia i tak dalej, i tak dalej. I już Wam szybciutko mówię, jak to u mnie wyglądało. Najpierw sobie uświadomiłam i jakby zakorzeniłam się w tej świadomości, czyli wzięłam tę nieszczęsną kartkę i na tej kartce wypisałam wymówki, które mi się zdarzają. W ta formie cytatu, czyli wymówka na przykład o imieniu nie chce mi się, wymówka o imieniu nie mam czasu i znowu wymówka o imieniu mam dużo pracy. Albo też są takie wymówki, że odchudzanie tak naprawdę nie jest zdrowe, albo dieta nie jest zdrowa, albo chudzi żyją krócej. To też są wymówki. Wszystko to wypisałam sobie i obok nich napisałam, w jakich sytuacjach one się pojawiają. Czyli w momencie na przykład, kiedy pomysł mówi idź na basen, bo dzięki temu będziesz miała aktywność fizyczną, czyli przyczynisz się do zdrowego trybu życia i do odchudzania się, a wymówka mówi nie masz czasu, to zapisywałam to sobie, że to się pojawiało w takiej sytuacji. No i ostatnim etapem tutaj jest y, zapisanie sobie na końcu, co mogę jej odpowiedzieć.
Czyli wyobrażam sobie, że wymówka, że to, co mówi wymówka, to jest właśnie, to są słowa obcej osoby. I jak mogę ja jej odpowiedzieć? Czyli w sumie jak ja sama mogę odpowiedzieć sobie. Ale tutaj nakłaniam, żeby to nie było jakieś tam, wiecie, w stylu odwal się głupia cipo, <laughs> tylko normalne, logiczne argumenty. No i znowu nawiążę do tego, że każdy z nas jest w innej sytuacji, czyli jeżeli wiesz, że w ciągu dnia byś znalazła czas między, zmyślam teraz, siedemnastą a osiemnastą, no to chodzi o to, żeby wymówce to napisać, że nieprawda, masz czas, mogłabyś go znaleźć w środę między siedemnastą a osiemnastą. Logicznie z nią porozmawiać i przedstawić sobie logiczne argumenty. Praca nad wymówkami, jak wszystko, to jest proces, także jeżeli na początku to nie zawsze będzie udawać, się udawać. Jeżeli na początku wciąż będziecie wpadać w te pułapki, to trudno, no pal licho, no przecież to nie jest tak, że my się tego nauczymy, już zawsze będziemy idealni. Ja cały czas korzystam z wymówek, ale już o wiele, ale to o wiele rzadziej i to bardzo często są już takie wymówki kontrolowane, że mam, mówię na przykład sobie, że nie masz dzisiaj czasu. Potem przychodzi myśl, no cholera, znalazłabyś czas, przecież obie to wiemy, że znalazłabyś czas. No i w kontrolowany sposób potem ze sobą y, rozmawiam i daję sobie przyzwolenie na przykład na to, żeby z czegoś zrezygnować, bo czuję się przeciążona, bo wiem, że już zrobiłam dla siebie bardzo dużo i tak dalej, i tak dalej. Ale to już jest zupełnie inna gadka. Wcześniej to było, wiecie, wymówka i odcięcie się od tematu. Nie ma odchudzania się, bo nie mam czasu. Koniec, kropka. I wracamy do starych nawyków. Także nie martwcie się, jeżeli na początku to nie będzie wychodzić super ekstra idealnie. Ważne jest to, żeby mieć tego świadomość i cały czas to mielić i mielić i mielić. No ale niestety internet w ostatnim czasie pokazał mi i Wam, bo być może też to widzieliście, że można motywować ludzi w zły sposób i można sprawić, żeby jeszcze gorzej się poczuli w swojej skórze. Zwykle jest tak, że jak mamy nadwagę albo otyłość, to raczej nie czujemy się ze sobą dobrze. To znaczy super by było, gdybyśmy się czuli na każdym etapie fantastycznie i na pewno y, nasza y, psychika by była z tego powodu zadowolona. Ale powiem Wam, że za czasów, kiedy byłam otyła, to nie czułam się ze sobą dobrze. Oczywiście stwarzałam kreację osoby, z którą wszystko jest w porządku, głośno mówiłam o tym, że jest wszystko w porządku, że się dobrze czuję w swoim ciele, ale ja sama znałam doskonale prawdę. I jeżeli na takim etapie swojego życia, kiedy podejmuję się pracy nad sobą, ale jestem wciąż, jakby to powiedzieć, krucha, no bo nie mam jeszcze y, dobrze wylanych tych fundamentów betonowych swojego odchudzania się. Każdy mówi coś innego, mam nawał tych informacji i jeżeli w takim momencie ja spotykam na swojej drodze osobę w internecie, która mówi mi, że tak naprawdę, gdybym chciała schudnąć, to bym schudła, że tak naprawdę jestem gorsza przez to, bo się objadam, bo, bo nienawidzę siebie, i że ja wierzę, że, to, że kiedyś schudnę, a potem sięgam po takie zachowania, to powiem Wam, nie wiem, czy bym się nie załamała, bo to nie jest rodzaj, według mnie, pozytywnej motywacji. To jest, to jest motywacja taka poprzez, też wielu nauczycieli ma taki styl wychowywania swoich uczniów, to jest motywacja poprzez deptanie. Czyli zdeptam i on się, terapia szokowa, o, tego słowa mi brakowało, terapia szokowa. Uważam, że każdy z nas, każdy, absolutnie, czy jest najchudszy na świecie i waży trzydzieści kilo, czy jest bardzo, ale to bardzo duży, ma otyłość już najwyższego stopnia i waży dwieście kilo, każdy z nas zasługuje na szacunek. Wiadomym jest, że osoba, która waży bardzo dużo, nie wzięła tych kilogramów z powietrza. Ja to wiem i wy to wiecie, że to się bierze z jedzenia. Nie zawsze jest tak, że człowiek z nadwagą i otyłością objada się kompulsywnie. Owszem, nadwaga, rosnąca tkanka tłuszczowa jest efektem za dużej ilości energii, którą organizm zkumulował sobie, bo nie miał co z nią zrobić. Nie została ona spalona i przetworzona i tak dalej. Ale to nie jest jeden do jednego tak, że w takim razie, jeżeli jest nadprogramowy kilogram, to na pewno po drugiej stronie jest obżartuch obrzydliwy, który wyciera się po prostu cheeseburgerami, wylewa na siebie lody i potem jeszcze obkleja się chipsami. A nawet jeżeli by tak było, jeżeli byśmy mówili o takiej osobie, to nam nic do tego. Ten człowiek potrzebu- potrzebuje naszego szacunku tak samo jak każdy inny człowiek. Bo to, że on tak robi, ja wiem, że teraz dałam jakiś karykaturalny w ogóle obraz człowieka objadającego się, ale jeżeli ktoś taki istnieje, to nic nam do tego. Ten człowiek tak czy siak potrzebuje pomocy, bo to jest jego problem do jasnej cholery. I to nie jest tak, że jeżeli on ma zaschnięte jedzenie na buzi, a wolny czas spędza tak, że je przed telewizorem, to to nie jest tak, że on jest gorszy. To jest jego problem. Nie ma znaku równości między objadaniem się a byciem obrzydliwym. Bo objadanie się jest swego rodzaju nałogiem. Jest takim samym nałogiem jak alkoholizm, a pamiętajcie, że alkoholicy też są różni. Są śmierdzący żulowie, żule, ludzie, którzy zazwyczaj nie mają domu i się nie myją, ale są też alkoholicy yy, kulturalni, biznesmeni, którzy piją sobie tylko w domu. Oba typy alkoholowe zasługują na nasz szacunek, ok? Dopóki nie krzywdzą nas, dopóki nie robią nic złego naszej rodzinie, my w ogóle nawet nie powinniśmy ingerować w to, żeby ich wyzywać, żeby ich oceniać. No, jeżeli pan żul już sika nam na drzwi wejściowe, no to wiadomo, fajnie mu zwrócić uwagę. Ale nic nam za bardzo do ich stylu życia.
Objadanie się tak samo jest, jest takim samym nawykiem, jak spożywanie narkotyków, jak uzależnienie od narkotyków, jak, uzależ- jak seksoholizm albo jak uzależnienie od hazardu. Wierzcie mi lub nie, ale odkąd żyję, nie widziałam nigdy materiału w formie wpisu, w formie filmu, gdzie ktoś by sobie tak po prostu usiadł i napisał czy nagrał, że ja nie rozumiem tych alkoholików w ogóle. Jak można być takim obrzydliwym, że ciągle tylko chlać, że przecież to jak ma się problem, to się po prostu nie chleje i trzeba przestać być alkoholikiem, bo ja to jestem taka świetna, bo ja nigdy nie miałam z tym problemu. I w ogóle jeżeli narzekasz na to, że jesteś alkoholikiem i psujesz sobie życie, to po prostu przestań to robić, a nie, wierzy, nie, nie cały czas wierzysz, że coś ulegnie zmianie. A tutaj jak, na, jak najbardziej można te nałogi porównać jeden do jeden. A patrzcie, że na temat innych grup nałogowych nikt tak się nie wypowiada. I to powinno się troszeczkę zmienić w mediach. Powinniśmy przestać postrzegać ludzi, którzy mają problem z jedzeniem, jako ludzi, którzy są w jakiś sposób, no nie wiem, gorsi, śmierdzą. Ja nie wiem, jak to się kojarzy ludziom, ale jak spotykam właśnie takie treści na temat ludzi z nadwagą, z otyłością, objadających się, to to wszystko jest takie, jakieś takie lepkie, takie, takie niewygodne, o, troszeczkę obrzydliwe. A to jest choroba tak, taka sama jak, jak inna. Podobnie jest też z zaburzeniami odżywiania, takimi jak anoreksja albo bulimia. To się traktuje za to jako chorobę nastolatek. I też często spotykam się z podejściem takim, że, że to jest, brakuje mi słowa, fanaberia. Że to jest nastoletnia fanaberia. A nie, wymyśl, nie wymyślaj, zacznij jeść. Co ty znowu wymyśliłaś, znowu jesteś na jakiejś diecie modelek. To nie jest fanaberia niczyja, to jest coś, co owszem, jest nasilone w wieku nastoletnim z różnych względów, ale to może pozostać potem z człowiekiem do końca życia. A to nie są żarty, bo przypominam Wam, że anoreksja jest, tym jest śmiertelnym zaburzeniem, jest śmiertelną chorobą psychiczną, jedyną śmiertelną chorobą psychiczną. Trochę się rozgadałam i trochę z tego wyszedł referat. Mam nadzieję, że ci, którzy tutaj wpadli po porady, znajdą y, porady dla siebie. Mam nadzieję, y, że ci, którzy lubią pogadanki, także znajdą tutaj coś dla siebie. Kochani, dziękuję bardzo, że poświęciliście mi swój czas. Lubię sobie czasami usiąść i do Was po prostu tak pogadać, zrobić typową pogadankę. Piszcie mi w komentarzach, co Wy sądzicie na ten temat. Możecie podzielić te komentarze na dwie sekcje. Na przykład w jednym komentarzu pisać, co sądzicie na temat wymówek, jakie, jakie macie swoje sposoby na radzenie sobie z wymówkami, jak sobie poradziliście w procesie odchudzania, albo czego jeszcze tutaj nie rozumiecie. A drugi <laughs> komentarz może być taki, co sądzicie o właśnie tej tendencji szykanowania ludzi z nadwagą i z otyłością w internecie. Także bardzo chętnie poczytam Wasze zdanie. Tymczasem ja się już żegnam. Zapraszam Was na swojego Facebooka i Instagrama. Jeżeli ten film Wam się podobał, to pamiętajcie o łapkach w górę oraz o tym, żeby zasubskrybować ten kanał.
Moim marzeniem jest pięć tysięcy, żeby w końcu kliknęło na tym kanale, także rozsyłajcie go dalej, gdzie się da, mamie, tacie, rodzeństwu, babciom, dziadkom, komu tam chcecie. Do zobaczenia w następnym materiale. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję. Pa, pa.